Witajcie moi kochani. Jeszcze raz wesołych, spokojnych, rodzinnych, pełnych światła i miłości świąt życzę Wam. A dzisiaj zaglądamy sobie w magiczną noc numer 2, która odpowiada za miesiąc luty przyszłego roku. No i jak za pierwszym razem sprawdzimy sobie energię główną na tą magiczną noc i na miesiąc luty. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Magiczna noc numer 2, miesiąc luty 2025 roku. I mamy. Uj. O, mamy dwie karty, kochani. O, i tu chodzi o medytację. Mamy medytację światła i mamy medytację korzeni. Ten miesiąc luty to będzie jeszcze taki miesiąc, bo wiecie, od marca dla mnie marzec to już się natura zaczyna budzić do życia powoli. Wszystko, co spało, się budzi. <laughs> Pierwsze ptaszki śpiewają, pierwsze tam przebiśniegi, okej, przebiśniegi często już w lutym, ale dla mnie luty to jeszcze jest ten miesiąc odpoczynku, ten miesiąc, kiedy możemy go poświęcić całkowicie dla siebie. I tutaj uniwersum nam pokazało, że warto by było ten miesiąc poświęcić na medytację. Medytacja światła i medytacja korzeni. I tutaj mamy taki bardzo ładny rytuał, że połóż się, odpręż się i z zamkniętymi oczami, leżąc na plecach. I w tym momencie, kiedy leżysz na plecach, wyobraź sobie, jak piękne, ciepłe i uzdrawiające światło płynie ponad tobą.
I z każdym wdechem Ty wprowadzasz to światło do swojego ciała i rozprowadzasz go po całym swoim ciele. I w czasie wydechu wyrzucasz z siebie wszystko, co ciemne. Wszystko, czego Twoje ciało, Twoja dusza już nie potrzebuje. Także warto sobie zrobić, kochani, właśnie dzisiejszej nocy taką medytację właśnie z tym światłem i również może rzeczywiście ją kontynuować przez cały miesiąc luty. Następna medytacja, jak już mówiłam, medytacja korzeni. W czasie tej medytacji stoisz. Rozszerzone nogi, stopy mocno rozstawione, kolana luźne i kark naciągnięty. Poczuj w swojej fantazji i wyobraź sobie, jak z Twoich stóp w głąb ziemi wrastają korzenie. Wyobraź sobie siebie jako właśnie takie drzewo, które mocno zakorzenia się w ziemi, pełne siły i ważne jest właśnie, aby wyprostować kręgosłup, aby naciągnąć kark i aby poczuć się silnie właśnie jak to drzewo. Poczuj tą stabilność i połącz się ze swoją jasnością. Tu jest bardzo ważne właśnie to uziemienie, zakorzenienie. Czyli dzisiaj możecie, kochani, najpierw zrobić sobie tą medytację właśnie zakorzenienia się, a później kładąc się do łóżka, zróbcie sobie tą medytację światła. I tak jak mówiłam, możecie ją powtarzać każdego wieczoru przez miesiąc luty. Ok. Popatrzymy dalej. Jakie przesłanie jeszcze ma ta magiczna noc? Mamy 3 karty na miesiąc luty.
Powiedz tak do siebie samego, ponieważ ty nigdy nie jesteś sam. Kochani, w momencie, kiedy mówimy do czegoś, do kogoś nie, mówimy tak do siebie samego. I tu jest ważne w tym miesiącu lutym, aby postawić na siebie i zdać sobie sprawę z tego, że nigdy nie jesteś sama bądź sam. Masz swoich przodków, jeśli nawet nie masz rodziny, przyjaciół, to masz swoich przodków, masz aniołów, masz całe uniwersum. Ty nigdy nie jesteś sam. <laughs> Nie bądź bardzo krytyczny do siebie samego. To już jest czas, abyś sobie wybaczył, wybaczyła. I w momencie, kiedy sobie wybaczysz i nie będziesz siebie krytykować, kochanie, wtedy przybliżysz się do siebie samej. To jest ważne, kochani, aby właśnie odstawić całą krytykę. Często jesteśmy bardzo krytyczni w stosunku do siebie. Szczególnie jeśli chodzi o naszą przeszłość. Dlaczego ja wtedy tak zrobiłam? Jaka ja byłam głupia, wiecie? To są takie zdania, które powodują zatracenie samego siebie, stracenie miłości do samej siebie i zatracenie szacunku. Kochani, życie to są cienie i blaski. To są dobre wybory, jak i popełniane w cudzysłowie błędy, bo ja nie widzę błędów, ja to wszystko widzę jako doświadczenia. Czyli mamy doświadczenia dobre i mniej dobre. <laughs> Więc kochanie, co było, to było, co jest, to jest, ale nie krytykuj się za siebie. Nie bądź zbyt ostra do samej siebie, bo to zaniża poczucie Twojej własnej wartości. Wybacz sobie i potraktuj to wszystko jako doświadczenia, te Twoje w cudzysłowie błędy. Chcesz jakiejś odpowiedzi? Tą odpowiedź dostaniesz, kiedy zapalisz świecę.
I będziesz na płomień tej świecy patrzył jakiś czas. I płomień tej świecy przyniesie Ci odpowiedź. Czy to za pomocą kształtu tego płomienia, czy też myśli, obrazu, który Ci się pokaże w czasie obserwacji właśnie płomienia świecy. Kochani, obserwując płomień świecy, często wchodzimy w lekki, inni w głębszy stan medytacji. Płomień świecy również, dla tych, co nie wiedzą, bardzo ładnie pomaga nam rozwinąć naszą intuicję. Dlatego polecam takie właśnie ćwiczenie, kiedy zapalamy świecę i obserwujemy ją, możemy zadać jakieś pytanie, że na przykład, ja kiedyś tak robiłam, jeśli odpowiedź na moje pytanie brzmi tak, to płomień świecy obraca się na prawo, jeśli na nie, to w lewo. Jeśli coś jest jeszcze niepewne, to płomień się kręci. Także możecie sobie komunikować z tym płomieniem, a on da Wam odpowiedź. Czyli płomień świecy może być również takim Waszym płomiennym wahadełkiem. Myślę, że wiecie, o czym mówię. Dobrze, to co? To patrzymy sobie teraz tarotem, co nam przyniesie miesiąc luty. Co nam przyniesie? Znowu mamy wieżę, kochani. Ta wieża była już w styczniu i tutaj zaczynamy czytanie od wieży, czyli coś się zawali, coś runie, coś, co nam już nie służy, kochani. Piątka pentakli, rydwan i głupiec. Przepiękne karty, bardzo fajne, kochani. Czyli tak, coś się zawali, coś, co Was wyciągnie z energii braku. Dokładnie to, czego Wam brakowało, ten smutek, ta właśnie energia braku, ona się zakończy, kochani. To właśnie to runie. I Ty z pełną siłą, bo mamy kartę rydwanu, tutaj na tej karcie to jest bardzo ładnie pokazane, bo czarownica siedzi na czerwonym motorze i rusza do przodu. Tylko się zastanawia, w prawo czy w lewo. Ona wie, że ona będzie jechać, że tu będzie ruch do przodu, tylko jeszcze się zastanawia, czy na prawo, czy na lewo. A że mamy kartę głupca, to jej jest wszystko jedno, w którym kierunku. Ważne, żeby był ruch, żeby wyszła właśnie z tej energii braku.
Zostawia wszystko, co niedobre, co jej nie służy, za sobą. Całą tą energię tego żebraka, na przykład żebrałaś o miłość, prosiłaś o, nie wiem, podwyżkę, chciałaś kontaktu z dziećmi. Teraz wychodzisz z tej energii. Ty już nie chcesz być w energii braku. Ty chcesz żyć, ty ruszasz do przodu, ty chcesz tego ruchu. I ten ruch ma być lekki. Z nadzieją, z wiarą ruszasz leciutko do przodu. Co prawda jeszcze nie wiesz, w którym kierunku, ale jaki by nie był, jest zawsze lepszy od tego, w czym żyłaś, w jakiej energii żyłaś w przeszłości. Także super karty, kochani. Co jeszcze nam przyniesie luty? Kochani, luty przyniesie bardzo szczerą komunikację. Możecie dostać, rzeczywiście tu słyszę w pierwszym pozytywne wyroki sądowe, umowy. To będzie prawdziwe, to będzie szczere, to będzie dla Was dobre. Będzie również komunikacja z innymi osobami. I spadną maski, kochani. Tu spadną maski. Tutaj będzie dużo prawdy, dużo szczerości. Aczkolwiek powiem Wam tak, tutaj może być tak, że Wy będziecie chcieli rzeczywiście szczerej komunikacji. W momencie, kiedy ktoś tej szczerej komunikacji Wam nie da, Wy zamkniecie rozdział z tymi osobami. Ktoś będzie miał okazję na szczerą komunikację, a Wy dacie komuś tą szansę, ale jeśli ten ktoś nie będzie szczery w stosunku do Was, zamkniecie ten rozdział. Również jakaś komunikacja spowoduje to, że innym ludziom spadną maski, że wyjdzie prawda na jaw i wtedy zamkną się jakieś rozdziały w Waszym życiu odnośnie tych ludzi. <laughs> Jak się karty powtarzają, te energie będą nam towarzyszyć z miesiąca stycznia również i w lutym. Kochani, tutaj ktoś się otworzy na Was, ktoś posłuchał głosu swojej duszy, ten nasz wilczek, tu mamy to nasze przystojne ciacho.
Z kimś, z kim jesteście w procesie, ten ktoś wyszedł z iluzji, ty pozostaniesz sobie wierna, wy jesteście w procesie. Tylko wiecie co? Ja tutaj czuję, że on będzie bardziej chciał jak ty. Ty będziesz słuchać głosu swojego serca, jeszcze będziesz analizować, a on patrzy w twoim kierunku. Także kochani, ten proces zaczął się w styczniu i on będzie nadal się ciągnąć. I tutaj właśnie chodzi o to, aby ta iluzja praktycznie, ona już jest na odlocie. Wszelkie iluzje, jakie były w tej waszej relacji, czy to związek małżeński, czy to, mówię, braterstwo, siostrzeństwo, kuzynostwo, koledzy w pracy, każdy z Was jest w innej energii. Tutaj iluzja pryśnie. Tu nie będzie iluzji, tu się zacznie poważny proces. Poważny, może piękny, bo tutaj ktoś się na Was otworzy, to Wasze przystojne ciacho, słucha głosu swojego serca. Ty pozostałaś sobie wierna i tym samym właśnie wzbudziłaś czy pobudziłaś w nim głos duszy. Pięknie. Co nam powie uniwersum jeszcze? Eridanus numer 21. Kochani, tutaj chodzi o zaufanie. Tu chodzi o zaufanie do siebie, do waszego procesu, do innych ludzi, ale przede wszystkim zaufanie do siebie samego i zaufanie do Bożego planu. Tutaj również mamy taką bardzo ciekawą kartę. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. To praktycznie możemy porównać do rydwanu, który jedzie w ogniu. Czyli wiecie co? Ja odnoszę wrażenie, moi drodzy, że w lutym będzie energia ruchu. Będzie energia właśnie tej lekkości, tego ognia, tego chęcia parcia do przodu. Koniec stagnacji. I w momencie, kiedy ty zdecydujesz, pełna zaufania, że ruszasz do przodu, że ufasz sobie i ufasz uniwersum, w tym momencie rozpalisz na nowo swój ogień. Zobaczymy jeszcze.
Co jeszcze przyniesie nam luty? Mamy Twoją bratnią duszę, jeszcze raz bratnia dusza i mamy serduszko, kochani. To będzie naprawdę miesiąc miłości. Miłości przyjacielskiej, miłości rodzicielskiej, miłości w połączeniach romantycznych, przede wszystkim z Twoją bratnią duszą. No mamy w końcu walentynki w lutym, nie? <laughs> Dobrze. To co? To zobaczymy jeszcze, co nam powiedzą anioły. Jakie przesłanie mają dla nas anioły na miesiąc luty. Chyba mają dużo do powiedzenia, ale ja bym prosiła o jedną kartę. Dziękuję. Przemyśl wszystko jeszcze raz. Zanim cokolwiek zrobisz, zanim jakąkolwiek decyzję nie podejmiesz, przemyśl wszystko, daj sobie czas. Nie działaj za bardzo impulsywnie. I anioły mówią, że to, co tu właśnie przeczytałam przed chwilą, to się wydarzy w najbliższej przyszłości. To zobaczmy, jaka runa towarzyszy nam w miesiącu lutym. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa towarzyszy nam w lutym? Mamy Sowilo. A Sowilo jest na sercu, czyli szczęście w miłości. I tak to nam się tutaj pokazało, kochani. Także zaświeci dla Was słońce, jeśli chodzi o miłość. Jakakolwiek by ona nie była. Jakie znaki zodiaku, jakie cyferki są ważne? Mamy Skorpiona, ósemka. Mamy niedziela, jedynka. Mamy koziorożca, dziesiątka. Mamy środę, czwórkę. Mamy dziewiątkę, kochani. Coś się zakończy. Jeszcze mamy wodnika, 11 i mamy bliźnięta, trójeczka. Kochani, pięknych dni i cudownego lutego. Buziaczki.